Dzień dobry.
Witam, proszę o odpowiedź.
Kurierzy.
Jak?
Kurierzy.
Zwierzę z dwoma takimi samymi literami. To chyba nie to. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana, proszę o odpowiedź.
Kopalnie.
Jak?
Kopalnie.
A co to za zwierzę?
To nie zwierzę.
A ja poszukuję zwierzęcia z dwoma literami.
Ogólnie kopalnie. No, to może nie do tego konkursu było.
Oj, oj.
Uwaga, pytanie kto pierwszy, ten lepszy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli żaden z, żadny z Was nie zgłosi się do tego pytania, wtedy tracicie e, wszystkie punkty. Macie tylko trzy sekundy na zgłoszenie się, na odpowiedź. Frederick William Herschel. Kto prawi... Przepraszam, e, tutaj nastąpiło pewne nieporozumienie, dlatego ominę teraz to pytanie. E, I co zrobimy, ponieważ niestety e, przeczytałam odpowiedź. I teraz będziemy y, wymieniać pytanie i będzie pytanie zwykłe. No niestety, czasami się tak zdarza. Bardzo Was przepraszam, mam nadzieję, że się na mnie nie gniewacie.
Prawdziwe szaleństwo. Ale będę jechała.
Proszę pana, no szaleństwo jakie może być w życiu. Jeszcze takiego czegoś nie przeżyłam chyba.
A kto, kto się tak cieszy tam u pani w domu?
Halo? A to moja, moja córka mała, <laughs> która ma dwanaście lat. Ona właśnie mi ten w telefonie ten S M S puściła.
To jest piękne. A jak ma na imię córeczka?
Kasia.
Kasiu, serdeczne gratulacje. Wygraliście, wygrałyście, panie, dzisiaj trzy tysiące złotych i tego się trzymajcie.
Tak? Trzy tysiące złotych, a jak wy mnie to prześlecie?
Uwaga, wysyłam. <laughs>
<laughs> Adres potrzebny czy nie?
Nie, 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 nie. Mamy specjalnego gołębia namierzacza.
Tak?
Tak, zaraz mu przyczepię do łapki i frt! I nie ma.
Nie, no niech pan powie serio.
Ale mówię poważnie, jak pani zobaczy wielki cień,
Tak?
to właśnie on przyleci z forsą. Dobra.
No ale kiedy?
No kiedy? On wolno lata. On wolno lata, bo y, leci w innym kanale powietrznym teraz. Dobra, <laughs> pani Tereniu, żarty na bok.
Teraz jest z kolei dla odmiany ktoś, kto jest posiadaczem telefonu stacjonarnego. Prezenter Audiotele jest trochę jak ten deszcz jesienny, tylko że deszcz dzwoni o szyby, a my dzwonimy w nieco inny sposób. Pierwszy krok udany.
Może ty myślisz o tym słowie akurat. Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry panu, witam serdecznie.
Proszę pani, połączyłem się tam z numerem siedem cztery trzysta siedem trzysta dwadzieścia cztery.
Wszystko...
Tam jest y, bajka, karta, talia.
Nie, to nie jest ten numer siedemset cztery trzysta siedem jeden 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 albo gwiazdka siedem trzy dwa dwa jeden. Bardzo proszę przełączyć się na antenę T V N siedem. T V N siedem, dobrze? Tylko trzeba wymyślić taką nazwę. Halo, halo?
Tak, słucham. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie, proszę o rozwiązanie.
To jest Agnieszka.
Tak, ale chodzi o zwierzę z literką R. Oj, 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 no y, jakaś pomyłka tutaj zaszła, czasami są takie pewne pomyłki. Halo, halo?
Tak.
Dzień dobry pani, witam, bardzo się cieszę, że panią słyszę.
Tak.
Bardzo proszę o rozwiązanie.
Dagmara.
No i chyba taka sama sytuacja. Inny program. Ogląda pani teraz T V N siedem. Zwierzę z literką R, no niestety. Ja jeszcze raz powiem. To jest program na żywo. Jesteśmy na T V N siedem. Wy oglądacie inną stację, przełączacie się no i dzwonicie niestety z odpowiedzią na inny konkurs. Tam jest powtórka. Tutaj mamy program na żywo.
Trzeba pomyśleć nad tym hasłem, drodzy Państwo. A T I K A R M A. Takie, nie, P M A. Przepraszam, jeszcze raz. A T I K. Jeszcze raz. O! Oj, chyba muszę iść do lekarza y, od oczu. Y, O T I K A P M A. Taki jest zestaw liter. Patrzcie uważnie w swoje telewizory. Wy możecie podejść bliżej, ja nie mogę bliżej, bo wyjdę ze światła.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o pana odpowiedź. Pr- proszę pana.
już, Już, już.
Imię żeńskie zawierające jedną literę A.
Agata.
No niestety nie. <laughs> No niestety nie. To była, widzę, taka odpowiedź na szybko. A, G, A, T, A. trzy A. trzy A.
Jeden pionowo.
Wynik odejmowania.
Równik.
Nie, Różnica, różnica.
Różnica.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Państwo z dwoma A?
Azja.
Azja, no nie, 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 kochani, to nie państwo, państwo, nazwa państwa, nie kontynentów, państwa.
Więc tutaj akurat za bardzo ogólnie, coś, co kojarzy nam się specyficznie z kolorem czarnym. Tak jak jagoda, tak jak porzeczka faktycznie, jak czarny pas, czarna skrzynka, mała czarna. Bardzo dobre to były wszystko pomysły. Dobry wieczór. Witam serdecznie. Halo? Trzy.
E, odbyt.
Mm-mm.
Dzień dobry. Halo, witam.
No witam.
Jakie to będzie imię?
Bogdan.
Ale nie pana imię, tylko imię męskie z literką I.
Bez literki I, tak?
Nie, z literką I, z literką I. Niestety Bogdan nie ma literki I.
Dzień dobry.
Dzień dobry, weteryniarz.
We... Jeszcze raz proszę podać odpowiedź.
Weteryniarz.
Nie mogę tego uznać. Gramy dalej. Imię męskie jest o jakie jeszcze? Więcej niż jedna linia otwarta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią, proszę odpowiedź.
Y, y,
Spokojnie, jakie rozwiązanie?
No już zapomniałam, ale powiem Karol.
Karol. A szkoda, nie ma Karola.
Pani Danuto, teraz pani.
Cztery pionowo.
Bandyci chińscy zwani Hung Hu Cy, czerwone brody to znaczy, występują między innymi w powieści Tajemnicza wyprawa Tomka y, Szklarskiego, <laughs> autorstwa Szklarskiego.
Przykro mi nie.
Więc te czerwone brody to nie, sami widzicie, jaki tam wyraz został wpisany. Nie wiem, jak się czyta to słowo, więc nie przeczytam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Jak pani na imię? Proszę, proszę słowo.
Teresa. Słucham?
Proszę słowo, wyraz.
Teresa.
Proszę wyraz.
Jak, ale o jaki wyraz pani chodzi?
Wyraz do zagadki, proszę. Zna pani słowo? Zna pani y, odpowiedź?
Proszę panią, ja nie wiem, rozmawiałam teraz z panem, teraz pani mi zadaje słowo i o nie wiem, o co chodzi.
Z... Tak, czy gra pani o dwa tysiące złotych, jest pani w programie na żywo. Zna pani rozwiązanie do zagadki?
Ale nie wiem, jakiej zagadki. A tam, tak?
Dobrze. Tak, proszę słowo.
Aha, Jola.
<laughs> Wygrała pani dwa tysiące złotych.